Witam Was w moim zerowym filmie. Dzisiaj Wam powiem, czym się zajmuję i czy warto hodować zwierzęta terrarystyczne. A więc zapraszam. Czy warto hodować zwierzęta terrarystyczne? Odpowiedź brzmi tak. Są one ciekawe i różnią się od pozostałych zwierząt. Takimi zwierzętami są pająki, modliszki i gekony. Czy trudno takie zwierzęta hodować? Według mnie niektóre jest trudno, a niektóre nie. Na przykład modliszki niektóre są łatwe w hodowli, a niektóre już nie. Na przykład takie jak modliszka liściogłowa różni się od modliszki zwyczajnej. Czym się zajmuję? Zajmuję się hodowlą pająka i ślimaka afrykańskiego. Na razie moja hodowla nie jest duża, ale może w przyszłości kiedyś się rozwinie. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie lajka i suba. Napiszcie w komentarzu, czy też lubicie lub zajmujecie się terrarystyką. To na tyle w tym odcinku.